Ten rowerek wyzionął już ducha. Ten nie wyzionął ducha. Zrobię z niego coś fajnego. Kosiarkę. Kto by chciał dawać teraz osiem złotych za paliwo, żeby skosić trawę? No chyba nikt. No właśnie, to będziemy kosić. To był dawca. Zaraz tu coś wymodzimy. Tego jeszcze nie będę chyba kroił. Może się jeszcze przydać. Fajne ma dynamo. Takie. Rzadko się zagląda ro- do rowerowych sprzętów. Aż zapomniałem, że tyle mam profesjonalnych łychów. Ta jest fajna, bo tutaj można od razu o to zahaczyć. Fajna jest. O, aż dwie znalazłem. Tak to fajnie działa. Cyk. I już można lecieć kolejną łychą. Bez strachu, że te dwie trzeba będzie trzymać. Kolejne wigry wjeżdżam na stół, bo mi zabrakło dętki. A jakby mi jeszcze czegoś zabrakło, to mam jeszcze trochę tych wigrów. Duża zębatka z tyłu robi robotę. Jeżeli coś wygląda głupio, ale działa, to wcale nie jest głupie. Benzyna po osiem złotych. Siłownia też nie jest tania. Trzeba to jakoś połączyć. Jeżeli ktoś rzuca ci kłody pod nogi, buduj tartak.